Dziękujemy panu Władimirowiczu Władimir, za podzielenie za się z nami pańsko-rosyjską opinią. Pańską opinią na temat imienie, świata, imienie, przyszłego porządku światowego a, mire, i obecnego porządku światowego. Pochodzę z, z Węgier, kraju, który często nazywany jest dziś czarno Unii Europejskiej. I, <tusheg> В последние дни мы занимались здесь... W ostatnich dniach zajmowaliśmy się tutaj na Waldaju kwestiami dotyczącymi tego, co dzieje się na świecie w kontekście tego, czy Zachód jest gotowy na reorganizację i jakie miejsce zajmuje w nowym porządku świata. Między innymi rozmawialiśmy o smutnym stanie Unii Europejskiej, Europy. Tak myślę i wielu z nas myśli na Węgrzech i zadaje pytanie. Nie. Co będzie z Unią I Europejską? Ja tak dumaju i nogi u nas dumajut Węgry, to i zadajutwa prosto, kto budziet je Ponieważ nie jest wcale jasne, czy ta Unia Europejska pozostanie, czy też nie, wielu uważa, że ostatnim gwoździem do trumny Unii Europejskiej będzie integracja Ukrainy. I jak Pan sądzi, czy podziela Pan opinię, że Unia Europejska znajduje się obecnie w bardzo głębokim kryzysie? Jakie jest Pana stanowisko w tej sprawie? Jeśli już wspomniał Pan o tym, czy Ukraina zostanie członkiem Unii Europejskiej, to niedawno powiedział Pan, że Rosja nie ma nic przeciwko temu. Wielu z nas tego nie rozumie, ponieważ sam rozumiem także, że jeśli Ukraina zostanie członkiem Unii Europejskiej, to Unia Europejska osłabnie. Oczywiście jest to korzystne dla wielu. Ale jeśli Unia Europejska lub Europa będą zbyt słabe, to będzie to ryzyko, zagrożenie dla przestrzeni europejskiej. To po pierwsze. Po drugie, Unia Europejska w ostatnim czasie coraz bardziej przypomina NATO. se bolje i bolje pahož na NATO i i jeste na to što kako odnosi se k ukrajinskom krizisu Jeśli spojrzymy na to, jak odnosi się do kryzysu ukraińskiego, jest to bardzo wyraźnie widoczne. Widzę, że pięścią Zachodu, pięścią Unii Europejskiej, Armii Unii Europejskiej będzie Ukraina, a wtedy, jeśli stanie się ona członkiem Unii Europejskiej, będzie to stanowiło zagrożenie nawet dla Rosji. Co pan o tym sądzi? Po pierwsze, po pierwsze Unia Europejska oczywiście od początku, od czasów jej ojców, założycieli, od czasów twórców wspólnoty węgla i stali, jak, i stali, jak pamiętamy, prawda? A potem dalej, dalej się rozwijała przede wszystkim jako wspólnota gospodarcza. Ja już mówię publicznie, no nie mogę odkazać sobie w udowodnieniu. Mówiłem już o tym publicznie, ale nie mogę sobie odmówić przyjemności przypomnienia o tym jeszcze raz. W 1993 roku w Hamburgu byłem razem z ówczesnym burmistrzem Petersburga, Sobczakiem, który miał spotkanie i rozmowy z ówczesnym kanclerzem Kolem. A Kol powiedział, że jeśli Europa chce pozostać jednym z niezależnych ośrodków światowej cywilizacji, to. Koniecznie musi być z Rosją, a Rosja musi koniecznie być z Unią Europejską, z Europą. Będą się one bardzo silnie uzupełniać, tym bardziej, że mają tę samą podstawę, ale w istocie związane z tradycyjnymi wartościami, które wtedy były jeszcze w Europie w cenie. Po prostu, związane z tradycyjnymi wartościami, nie oni byli jeszcze w poczucie w Europie. I co można powiedzieć o dzisiejszym dniu? To po prostu moja ogólna ocena. Wyraziłem już tutaj swoją opinię i teraz przypomniałem sobie Puszkinę, ale jeśli tak naprawdę, to oczywiście jest to bardzo potężne zrzeszenie z wielkim, ogromnym potencjałem. Но затухающий центр. Это... To potężny ośrodek cywilizacyjny, ale ośrodek, który traci na znaczeniu, wydaje mi się, że to są rzeczy oczywiste. I nie chodzi nawet o to, że w gospodarce, w lokomotywie europejskiej gospodarki, jaką są Niemcy, obserwujemy stagnację. I to nie pierwszy rok. Wygląda na to, że w przyszłym roku również zapowiada się stagnacja. Nie chodzi o to, że francuska gospodarka tym, Zgadza się z ogromnymi problemami, deficytem budżetowym i rosnącym długiem, ale oto, że te fundamentalne kwestie związane z tożsamością europejską zanikają w tym właśnie rzecz. Wódź się dzieje. w tym kraju, to z nutrii. Nie kontrolujemy migracji, rozjedziemy z Rozmycie to następuje od wewnątrz. Niekontrolowana migracja niszczy od wewnątrz. Nie będę teraz wchodził w szczegóły, wiecie o tym lepiej niż ja. Europa powinna być czymś w rodzaju quasi-państwa, albo jest to Europa narodów, Europa niezależnych państw. To nie nasza sprawa, to wewnętrzna dyskusja europejska, ale tak czy inaczej podstawa wartości powinna pozostać. Jeśli jej nie ma, jeśli zanika, to wtedy Europa, którą wszyscy tak kochaliśmy, również zanika. Wiecie, mamy w Rosji wiele bardzo liberalnych środowisk, środowisk twórczych, intelektualnych i jest tu bardzo wielu, jak to u nas lubimy mówić, ludzi o poglądach prozachodnich, to znaczy tych, którzy są skłonni uważać, że Rosja powinna być bliżej Zachodu. Ale nawet oni mówią, Europy, którą tak kochaliśmy i już nie ma. Nie będę teraz wymieniał nazwisk, są to bardzo znane osoby w naszym kraju, naprawdę są to europejscy intelektualiści w pełnym tego słowa znaczeniu. Proszę mi wierzyć, mieszkają przez pół roku w Europie i mówią. Europa, którą tak kochaliśmy, którą tak ceniliśmy, już nie istnieje. A co to przede wszystkim oznacza? To rozmywanie się tych wartościowych orientacji i fundamentów wartości. Jeśli będzie to nadal miało miejsce, to oczywiście, jak powiedziałem, będzie to zanikający ośrodek, który będzie się stopniowo kurczył i zanikał. Rozmywanie się tej podstawy wartościowej będzie powodowało, Problemy z gospodarką. Nie będzie lepiej, jeśli wszystko będzie się tak działo. Dlaczego? Ponieważ traci się suwerenność wartości, a jeśli traci się suwerenność, wtedy pojawiają się problemy w gospodarce. Właśnie o tym rozmawialiśmy. Uran, który jest w zasadzie nośnikiem energii, można dostarczyć do Stanów Zjednoczonych, a gaz i ropy do Europy nie można. Dlaczego skoro jest to opłacalne? <noise> to, nie to, można, ponieważ nie, mają oni że, jakieś to, swoje, to, swoje to, względy. Jaki? No sobie jakie? No jakie? Jeśli nie kierować się interesami narodowymi, no, to jakimi? można ich wymienić z tuzina. A na jeśli kierować się interesami narodowymi, być na suwerennym, to nie ma żadnych innych. Suwerenność zostaje utracona i wszystko się sypie. Вот э, э, сейчас все-таки в Европе набирает обороты. Obecnie w Europie zyskują na popularności siły polityczne o orientacji narodowej. We Francji, nie będę wymieniał nazwisk, w Niemczech, a także na Węgrzech, na czele z Wiktorem Orbanem. Oczywiście od dawna zajmuję takie stanowisko. Myślę, że nie znam, nie śledzę wydarzeń politycznych na Węgrzech, ale myślę, że większość Węgrów chce pozostać Węgrami i będzie wspierać Orbana. Bo jeśli nie chcą pozostać Węgrami, to nie von ale wtedy wszyscy będą w Leyen, rozumiecie. to znaczy jeśli te siły w Europie będą nadal nabierać tempa, to Europa będzie się odradzać, ale to nie zależy od nas tylko od samej Europy. Europy